Teraz chciałbym wam powiedzieć po pierwsze o DeepSeek. Jeżeli się nie, się nie interesujecie sztuczną inteligencją, to po pierwsze błąd. To po pierwsze błąd, powinniście się zacząć interesować, ponieważ sprawa jest poważna. Po drugie, co się dzieje teraz w świecie A I, to yy, właśnie ten model językowy DeepSeek wstrząsnął trochę światem, ponieważ yy, w czasie, kiedy firmy takie jak OpenAI, jak Amazon, jak yy, Anthropic, czy, yy, czy Google, czy Meta próbują robić własne modele językowe, własną sztuczną inteligencję na własnych systemach, samemu ją szkoląc i tak dalej. I to są prawdopodobnie takie giganty, z którymi prawie że nie da się konkurować, ponieważ mają też chipy Nvidia, które są najlepszymi chipami do jakby wyszkolenia sztucznej inteligencji na świecie i bez nich ciężko być konkurencyjnym w ogóle. Więc to jest jedna sprawa. Mamy te super giganty, które kontrolują całą, no kontrolują, mają przewagę w świecie budowania modeli językowych i sztucznej inteligencji. I teraz firma z Chin, która nazywa się DeepSeek, opracowała lepszy model niż te firmy za chyba jedną trzydziestą ceny ich konkurentów. I teraz cały świat ma takie pff, akcje wszystkich tych firm elektronicznych spadają, Nvidia, Google, Mety, wszystko to spada, bo nagle ludzie mają takie o, oni niekoniecznie muszą rządzić A I w przyszłości, a to właśnie osoby, które mają najlepsze A I będą naj-, powiedzmy najbardziej konkurencyjne i najbardziej wpływowe w przyszłości. Więc teraz jak oni to zrobili? Bo jeżeli te Chinole rzeczywiście mają technologię, dzięki której mogą to zrobić trzydzieści razy taniej i co więcej, nie dość, że zrobili lepszy model, zrobili go dużo taniej. No i ktoś by powiedział, no w Chinach tam ile się płaci za pracę i tak dalej. Nieważne, zrobili to dużo, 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 dużo taniej, a później jeszcze wypuścili to w modelu open source, czyli jakby każdy na świecie może sobie z tego korzystać za darmo. I to jest już przełomowe, ponieważ to tak wstrząsnęło i tak zszokowało te wszystkie firmy, te korporacje, które powiedzmy mają jakąś wyłączność, że rynek się zmienił. Teraz rynek trzeba troszeczkę zmienić i co, i ja się zastanawiałem, jak to w ogóle możliwe, czy oni naprawdę są aż tak innowacyjni? Nie. <laughs> Oni po prostu do szkolenia swojego modelu wykorzystali dane przepracowane już przez lepsze modele językowe, takie jak ChatGPT, czy Gemini, czy tam jakiś inny model językowy. Więc dosłownie użyli A I, żeby zrobić lepsze A I. I to ma jak najbardziej sens! Ale jest przerażające. <laughs> Ale jest przerażające, bo pokazuje znowu konkurencyjność i tempo rozwoju tej technologii i rynku.
Więc jak, jaki jest z tego wniosek? Yy, nie trzeba wydawać setek miliardów, milionów dolarów, żeby zbudować komputer, na którym wyszkolicie A I. Nvidia opracowała komputer, który jest dosłownie stworzony do yy, przetwarzania modeli językowych za chyba dwa czy cztery tysiące złotych. Złotych! To jest bardzo mało pieniędzy jak na tak potężny sprzęt. Jeżeli każda firma będzie mogła mieć taki komputer i własne sieci neuronowe, własne modele językowe na nich puszczać, szkolić je do swoich potrzeb, do swoich produktów, do swoich, do swojej firmy, żyjemy w lepszym świecie, w bardziej skomplikowanym i dziwniejszym i bardziej chaotycznym prawdopodobnie, ale tak jak dzisiejszy świat jest na pewno bardziej skomplikowany i bardziej szalony niż ten z przeszłości, to wydaje mi się, że jest lepszy, pomimo że jest przerąbane i jest masa nieszczęścia na świecie, to nigdy nie było tyle dobrobytu na świecie, co dzisiaj. Więc może powoli, ale jest lepiej. Jest dziwniej, ale chyba lepiej. Więc o, oby, oby, oby to. Yy, Dobra, więc lekcja z tego taka. Jeżeli jeszcze nie zainteresowaliście się A I na tyle, żeby uczyć się o tej technologii, dowiadywać się, co się dzieje, chociażby z takiego podcastu jak mój, to wasz błąd. Jeżeli macie znajomych, bliskich, którzy kompletnie ignorują temat sztucznej inteligencji, zwróćcie im uwagę i powiedzcie, żeby się <laughs> zainteresowali, żeby chociaż troszeczkę się doedukowali, bo będą bardzo do tyłu. W momencie, kiedy nie będą tego robić przez kolejne pięć lat i za pięć lat dosłownie rynek pracy, rynek produkcyjny, rynek prawny, polityczny, wszystko będzie inne. I ci ludzie będą zagubieni, nie będą nagle, nagle potrafili podjąć nawet odpowiednich decyzji. Weźmy głosowania różnego rodzaju, tak? To jakby więcej masz wiedzy, świadomości, tym lepsze decyzje pozwala ci to podjąć, a im lepsze decyzje podejmiesz, tym dla wszystkich dookoła będzie lepiej. Więc trzymajmy się tego, uczcie się o sztucznej inteligencji, korzystajcie z niej i dzwońcie do mnie, bo mogę wam zrobić szkolenie albo warsztaty dla waszych dzieci i młodzieży. Woo! A jeżeli macie znajomych w na uczelniach wyższych, to też prowadzę prelekcje i warsztaty dla studentów. No szkolenia dla kadr oczywiście też, no ale to się wpisuje w to, co powiedziałem na początku tego zdania. Puszczam oczko dla tych, którzy tylko słuchają. <laughs> No co, nie mam żadnych sponsorów, nie mogę sam siebie reklamować.